Cześć, tu Szymon ze szkoławygrywania.pl, popraw jakość życia. Gdy myślę, co mi dawało radość, jak byłem dzieckiem, to często to były bajki. Dzisiaj historia człowieka, którego bajki zna każde dziecko. I każdy zna Disneya jako założyciela olbrzymiej korporacji i parków rozrywki Disneyland. Ale mało kto wie o tym, że jak on zaczynał, to odnosił bardzo, ale to bardzo wiele porażek po drodze. Zapraszam do historii Walta Disneya i jego życiowej firmy. Tutaj pominiemy nudne kwestie typu gdzie się urodził i tak dalej. Przejdźmy od razu do mięsa. Jedyna rzecz warta uwagi to to, że od małego wykazywał się on talentem do rysowania. No co jest w sumie logiczne. Więc punkty. Podczas I wojny światowej Disney chciał zaciągnąć się do armii. Został odrzucony, bo był za młody, miał wtedy 16 lat. Pierwszą pracę znalazł w wieku 18 lat w Pressman Rubun Art Studio. No i potem został z tej pracy zwolniony w czasach kryzysu. Po zwolnieniu założył pierwszą firmę Laugh-O-Grams, gdzie powstała koncepcja Alicji, czyli animacji i aktora na jednym ekranie. Firma pomimo wielkich starań zbankrutowała. Potem wyjechał nasz bohater do Hollywood w poszukiwaniu szczęścia jako aktor. No, niestety bezskutecznie, choć może i stety. I gdy Disney był już na skraju i brat doradzał mu poddanie się, bo jak widać w show biznesie nie ma pieniędzy i zaczęcie pracy jako sprzedawca, no to los się do Disneya uśmiechnął i odezwał się do niego pierwszy klient. A właściwie to klientka, MJ Winkler, która widziała koncepcję Alicji z czasów nieudanej firmy i ten klient odezwał się, aby nagrać 6 odcinków Alicji. I wtedy wszystko ruszyło. Założył nasz bohater z bratem Disney Studio i wystartowała produkcja we współpracy z Winkler Studios. Następnie stworzono kolejną animację, Królik Oswald, i współpraca kwitła. Jednak znowu pojawiła się porażka. Dyrektor zarządzający Winkler Studios, Charles Mintz, potajemnie podkupował pracowników Disneya, bo uważał, że Disney jest za drogi. Dodatkowo prawa do bajek posiadało Winkler Studios, nie Disney. Więc nasz bohater znowu skończył praktycznie z niczym. Bez bajek i bez pracowników. Disney postanowił zrobić burzę mózgów w małym zespole ludzi, którzy z nim pozostali, i stworzył kolejną animację. Myszkę Mickey. Walt wiedział, że aby się przebić, to musi zrobić coś nowego. I wpadł na pomysł, że do animacji doda dźwięk. I wszystko byłoby fajnie, ale jednak nie.
Oczywiście domyślacie się, co było dalej. Nie mógł znaleźć dystrybutora swoich animacji z dźwiękiem. I po kilku miesiącach ciężkich poszukiwań udało się znaleźć teatr, który pozwolił na emisję animacji przez 2 tygodnie. Na próbę. I to był strzał w dziesiątkę. Klienci teatru prosili o więcej. Znowu los się uśmiechnął. Był to rok 1928. W 1931 los znowu pokazał Disneyowi środkowy palec. I tutaj nie tylko na płaszczyźnie biznesowej. Starał się on o dziecko. I niestety nie udało się jego żonie donieść ciąży. Te problemy sprawiały, że nie skupiał się on dobrze na pracy. I znowu było ciężko. W 1934 roku, który był kolejnym rokiem przełomowym i oczywiście nie ostatnim, pewnego wieczoru zawołał on wszystkich swoich kolegów z biura do audytorium i stanął na scenie. Odegrał całą historię, wcielił się we wszystkich bohaterów opowieści. Zachowywał się nawet jak zwierzęta z opowieści. Pokazał wszystkie emocje. Wszyscy byli oczarowani i zahipnotyzowani. Disney zaproponował, aby tę historię nakręcić jako pełnometrażowy, animowany film fabularny, co nigdy nie zostało zrobione ani wypróbowane. Roy, czyli brat naszego bohatera, martwił się, że to będzie katastrofa dla studia skutkująca bankructwem. Bankierzy wahali się, czy pożyczać pieniądze na taką produkcję, ale Walter nie ustąpił. Tak rozpoczął się kolejny film. Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. Czyli kolejny przełomowy moment. Warto nadmienić, że to był kolejny raz, gdy Disney miał kryzys. I nie czuł on już radości z tworzenia krótkich animacji. I ostatni przełomowy rok naszej historii to rok 1948. Kolejny kryzys. Firma po wojnie miała kiepski etap filmów, które zbierały słabe recenzje. Do tego doszły strajki pracowników. Tak, strajki pracowników. Nawet ci, co pracowali w studio Disneya, się od niego odwrócili. Disney przestał czerpać radość z tworzenia filmów. I nasz bohater, aby odpocząć, pojechał na zjazd miłośników kolei, gdzie zobaczył, jak pociągi poruszają się na żywo. I ta podróż była dla niego straszliwą inspiracją. Gdy wrócił, to tworzył mikrokolejki w swoim biurze i postanowił stworzyć świat, gdzie ludzie będą doświadczać bajek Disneya, tak jak on na żywo oglądał pociągi. I tym sposobem pojawiła się koncepcja Disneylandu.
Efektem tej koncepcji w 1955 roku był pierwszy Disneyland. Disneyland, w który nikt nie wierzył, ale jednak Walter już nieraz pokazywał, że potrafi się przebić ze swoimi pomysłami. I czego uczy nas historia Disneya? Każdy z nas może inspirować się na jakieś różne sposoby i inne rzeczy mogą nas inspirować, ale jest jedna rzecz, która cały czas się powtarza. Disney cały czas odnosił porażki. Próba do wojska – porażka. Pierwsza praca – porażka. Pierwsza firma – porażka. Szukania klientów – masa porażek. I tutaj pojawia się pytanie, jak on sobie radził z tym wszystkim psychicznie? Tutaj są dwa czynniki, które mu w tym wszystkim pomagały. Jednym z nich jest ojciec, a drugim innowacja. Disney pamięta, jak bardzo złamywał się jego ojciec w momencie, gdy on odnosił porażki biznesowe. Postanowił, że nie dopuści do tego, że się załamie. I nigdy do tego nie dopuszczał. A w przypadku innowacji, to Disney zawsze starał się robić rzeczy w sposób nowy, aby się rozwijać i wyróżniać. I w tej historii to aż bije po oczach. Jak nie dodanie człowieka do animacji, to dodanie dźwięku, to nagranie pełnometrażowego filmu, to stworzenie Disneylandu. I to połączenie tworzy sukces rodem z cytatu Churchilla. Sukces polega na przechodzeniu od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. Nasz bohater nigdy się nie poddał. Oczywiście entuzjazm miał momentami raczej kiepski, ale postanowił cały czas przejść do przodu w taki sposób, aby ten entuzjazm odbudowywać. I odbudowywał go innowacją. I odniósł sukces. No i to było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Standardowo zapraszam do mojego newslettera, gdzie co niedziela wysyłam za darmo materiały premium z tematyki rozwoju osobistego. Dodatkowo bardzo dobrze wiesz, jak działa ten serwis. Abym się rozwijał, to potrzebuję twojego lajka oraz komentarza, więc kliknij i skomentuj, aby moja praca nie szła na marne. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!